Witamy, witamy.
Hej.
Lecimy na bażanty, znaczy na Daniele.
Bażanty.
Lecimy. Piękna pogoda.
No.
Trochę zmęczony jestem, no ale trzeba wyskoczyć, połazić, poruszać się, bo to wszystko jest chore.
Maseczki też mamy, jakby ktoś pytał, to maseczki mamy.
Tak, maseczki na czoło.
Na czoło będziemy chodzić.
Ogólnie to coraz gorzej się czuję. Wy pewnie też. Dlatego trzeba jechać, się poruszać dla zdrowia. Fanty już w sumie nieważne. Oczywiście, no, chcemy coś pokazać. No, ale dzisiaj wypad dla zdrowia. Rozruszać kręgosłupa. Dobra, do zobaczenia na miejscu. My już na miejscu. Samce wyszły, przed chwilą nie było żadnego. Wieje dzisiaj strasznie, ale fajny, ciepły wiatr. Także.
O, one się już coraz mniej boją nas, wiesz?
No, coraz mniej już podchodzą bliziutko. Dobra, lecimy. No i dziś po kilku naprawdę śmieciach wychodzi taki fancik. Chyba jakieś kółko mosiężne, być może od jakiegoś wozu. Jakiejś zabaweczki starej. No ciekawe. Ciekawe. Ola poleciała już daleko. Już tam wróg. Także na razie bez monetki. Moneta, co ja gadam. Ola ma już 3 monety. Także wygrała konkurs już dawno, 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 dawno. Ja mam dopiero pierwszą. Zaczynam PRL-em. 5 groszy. 58 rok. Mówiłem, że jest piękna pogoda. Jest druga krągłość.
Dycha Adolfowa. Dycha Adolfowa. Weszły zwierzaczki na spacerek, na obchód. Ładnie zdobiony, ale plastikowy. Ble.
Ja nie wiem, nie wiem.
Poszedł sio. <laughs>
Ja mam 4 monetki, każda z dwóch.
No, bardzo ładnie.
Tu jest 20 groszy.
49.
Tu jest 2 grosze, 2 fenigi.
Weimar.
Weimar, zgadza się.
Mhm.
Tu jest chyba
Adolf.
10 cesarstwa.
Nie, 10 cesarstwa. 21 rok. Piękne.
<laughs> A tutaj to jest po prostu...
A to ja nie wiem, co to jest.
<laughs> To chyba damy do, wiesz...
To trzeba właścicielowi oddać.
<laughs>
Bo to jego. <laughs>
Ja też przynajmniej wiem, jak biją, będą bić pieniążki.
Tak?
No monety, ale jeszcze takiej monety tutaj nie znalazłem, ci powiem, zarośniętej. Patrz. Patrz. Patrz, jaka masakra.
No.
Ciekawe, co to jest.
Poka, poka.
Dać ci szczokaczka?
Będzie fenol cesarstwa.
Być może, ale jest tak zarośnięte.
Masz. Ale liczy się sztuka.
Ale tak zarośniętej monety tutaj jeszcze nie widziałam.
Gonimy, gonimy. Jest piąteczka. Weimar. <laughs> 24 Menica. Standard Populares. No ale w ładnym stanie przynajmniej. Co?
Bo jedna jest oporna, nie chce wyjść.
Już jesteśmy 80 minut w terenie. Też udało mi się wydrapać takiego fenolka cesarstwa zarośniętego jak u Oli. Teraz z tego dołka. <laughs> Weimarek trochę w lepszej kondycji. 25 rok. A ogólnie to Ola się nic nie chwali. Jak tam?
Na razie same blaszki.
Zbieramy blaszki, sprzątamy. Ty masz chociaż blaszki, a ja takie pierdółka kopię. Patrzcie, jakie to jest malutkie. Masakra, malutkie, cieniutkie. No i tak z 10 do 15 centymetrów. Grosik alu z 49. Znaczy miedzianych nie było.
Liczy się. <laughs> Powiem wam szczerze, że normalnie humor mi się poprawił. Łeb mi trochę przewiało. Nie no, 3 dni bez kopania to jest totalna depresja. Jeszcze przy tych wiadomościach w telewizji się można wykończyć psychicznie. Nic, lecę dalej. Co? Guzik? O, cesarstwo niemieckie.
No, nie wiem. Może ten dotrwa, zanim dojedziemy do domu.
Ale patrz, kurde, z tej guzików wyszło i każdy inny, nie?
No.
Masakra. Fajny.
Każdy inny.
Super.
Mówię, chociaż jeden fancik jakiś.
Super. Przynajmniej jest fan dnia.
No na razie może coś jeszcze znajdziemy.
Ile masz monetek? 5.
3, 4, 5, 6. 6, bo jednego fonolka tam wrzuciłam, nie luzem. Tego takiego zżartego.
Aha.
Wrzuciłam go tu luzem, nie? Gdzieś tam luzem, kalesoniaka i kulkę.
Ale pogoda się zmienia, masakra, wieje coś. Wieje. Mogłoby jakieś sreberko przywiać, a nie jakiegoś Adolfa tutaj. Zdechlika. Na środku ekranu to był śmieć. Adolf. Co? Pierścionek? Idę zobaczyć. Śmieć, Adolf, Adolf. I tutaj pokrętło z lampy naftowej. Ale to pokażę zaraz. Pam, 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 pam. Pierdzionek? O, proszę cię. Ale jakie ładne oczko. Żurowe, różowe.
Żurowe.
Czekaj, bo tutaj teraz jest walka z pikselami. Nie no, muszę go rąbnąć. O. Tak. Taki pierdzionek ładny. Aha. Ale to jest amelinium. Wypadł tu.
Nie wiem, że to zamyliłem, ale fancik jest.
Ale jest. Lecę do mojej lampy. Lampę Aladyna, znaczy pokrętło z lampy. Nie śmiej się tam ze mnie. Mam całe pokręteło.
Kosmos. Brenner. No i kręcę się tutaj dosłownie na kilku metrach kwadratowych, bo jest, znalazłem, jak to Golden Maniek mówi, pozdro Maniuś, hot point. <laughs> Mega sygnałów w kupie. A teraz Adolfowe 50 Fenoli. Mennica A. 40 rok. No i tak jak mówiłem. Kolejny sygnał. Dosłownie pół metra dalej. Jest duża monetka. Złotówa. 49. A sygnał był tak brzydki. <laughs> Chyba mam kawałek nieśmiertelnika. Później sprawdzę, ale tak mi się wydaje, że będzie cynkowy z pierwszej wojny światowej. Tutaj był ten kawałek nieśmiertelnika, a znalazłem go jak wykopałem dopiero, a to nie on dawał sygnał, to obok dawała sygnał monetka. Także jeszcze za chwilę sprawdzę. Jest cesarstwo. Sygnał był taki, jak ja to mówię, kwaśny. <laughs> Taki piskliwy bardzo. Ale patrzcie, dziura jest 15, 35 centów. I na bank leżało na dole, bo widziałem, jak szpadlem przejechałem i odkryłem po prostu. Taka gruba miedziucha albo to mosiądz. Pewnie od skrzyni skarbów. Także jeszcze fanciki wychodzą. Poleciałem na tą stronę, tutaj gdzie sreberka wychodziły, z nadzieją. No i nadzieja umiera ostatnia. <laughs> Co jest? A ja mam teraz serię guzikową. Dwa wyjąłem, teraz trzeci. Nie, nie w tej kolejności. O, ten wyskoczył teraz z tej dziury. <laughs> Także hatrik guzikowy trzeba pokazać. Kalesoniakowy.
Co tam masz?
Przypomina mi to.
Co?
Przypomina mi Jezusa albo Matkę Boską, tak z rozłożonymi tak rękami na bok. Tutaj taka jakby poświata. Głowy niestety nie ma.
Tobie to już wszystko przypomina medaliki.
No, podejrzewam, że jest to jakieś dewo. Tak mi się wydaje. Taka wytłoczka. Mam nadzieję, że nie jest to ozdoba trumny. <laughs> Proszę bardzo. Nawet Daniela odpoczywają. My też powoli będziemy kończyć. Słońce już nisiutko. Przestało wiać. Czwarty guzik pod rząd. Normalnie niewiarygodne. <laughs> Tym razem duży, gładki, ale wypukły. Wierzysz to, że mam piąty guzik pod rząd? Piąty guzik pod rząd.
Ale kalesona?
Miałem 3 kalesoniaki, później dużego, a teraz mam średniego gładkiego.
Tu jest dziura. Tak.
No, ktoś robił obrączkę.
No. To chyba w ten, Weimarek, nie?
Mhm.
Tak to wygląda.
Dziesiątka Weimar.
No.
Ktoś pewnie chciał obrączkę zrobić. Rozbijał ją. Ostatnio widziałem taką właśnie niedoróbę. Pozdrawiam Agnieszkę. Taką niedoróbę zrobioną z 5 marek czy 2 marek z Hindenburgiem.
Z Hindenburgiem, no to co ja, no.
Srebrną, no. Srebrną.
A daj, niech będzie fancik.
Liczy się, jest moneta. Co tam masz? Plombę?
Nie wiem, właśnie nie wiem, co to jest.
Plomba. Wiesz. Plombunia. Jakaś ciekawa.
Taka dziwna.
Mhm. Plomba 100%. No i znów pozbierali.
No poza tym nic więcej nie mam.
Coraz mniej tych sygnałów, no ale wiesz.
No ja nie wiem, czy coraz mniej.
<laughs> Ale się zbiera. No, będzie monetka dnia dzisiaj.
No wszystko na niej. Tu sam piaseczek jest, nie?
Mhm.
Pięknie jeszcze widać na rancie dookoła tutaj.
No.
Po wodzie takie kreseczki. Elegancko. Trzymaj. Trzymaj. Zaczniemy od śmieci. Ola trafiła taki koreczek. Albo Bóg wie, co to jest. Ramkę z portmonetki. A, kupa. Kupa sygnałów. Kupa dołków. Posprzątane. No i te lepsiejsze. A dzisiaj znowu posypało grubo. No to trzy fanty dnia, można powiedzieć, u Oli. Pięciofeningówka piękna. Fajny pierścioneczek. No i ten guziczek nagrany. Będzie go lepiej widać. O. No i u mnie znalazłem drugą część, ale głowy już nie znalazłem niestety.
No, głowa będzie tak malutka, że albo jest sprasowana, albo wiesz.
O. Także z monetek to nie mam się zbytnio czym pochwalić. Piątka Weimar. Najładniejsza dzisiaj.
Pa, pa.
Pa, pa, żegnamy się. Pozdrawiamy. Do następnego wypadu.
Pa.
Hej.